Co sprawia, że menadżer czy menadżerka w wieku około 40 lat z doświadczeniem, wykształceniem, dobrze zarabiająca, nagle chce rzucić to wszystko w cholerę, ma tego wszystkiego dość, wkurza się na coraz większą ilość rzeczy i ma wrażenie, że jest coraz mniejszy i słabszy. Okazuje się, że bardzo wiele rzeczy, ale ostatnie doświadczenie z jednym z klientów, z którym pracowałem doradczo-coachingowo, uświadomiło mi, jak bardzo ważny jest rekonesans siebie co pewien czas. Pytanie, czy ty masz takie tematy, które siedzą w twojej głowie, wstrzymujesz się, żeby ich do siebie nie dopuścić, a nie daj Boże komuś powiedzieć, w pracy, w domu, a jeszcze nie daj Boże pójść na kozetkę tak zwaną do jakiegoś terapeuty. No ale w końcu odważył się przyjść, usiąść i powiedzieć, dobra, to powiedz, co ja mam zrobić, bo... I cała litania problemów. I chciał przerzucić na mnie odpowiedzialność, żebym ja zdecydował, czy jest dobrze, czy źle w związku z tym, co się u niego dzieje. I mówi, bo wiesz co, bo problem jest taki, że ja wcześniej byłem taką małą mróweczką, która sobie coś dłubała. A teraz w wyniku tego, że firma się rozrasta, wymagają ode mnie, żebym ja patrzył z lotu ptaka na wszystko. Nie tylko jest więcej rzeczy do robienia, nie tylko decyzje są większe do podjęcia, ale sama świadomość, jak dużo jest na mojej głowie odpowiedzialności, za co ja mam decydować, to mnie przeraża. Teraz w ogóle dzięki temu, że usiadł i to nazwał i sobie to uporządkował w głowie, dało mu oddech. I do tego też się zachęcam, jeśli jesteś na takim etapie. Dwa, podzielenie się z kimś, żeby ktoś powiedział, słuchaj, to jest normalne to, co przeżywasz. Po prostu wchodzisz na tak zwany wyższy poziom spirali rozwoju i jesteś na tak zwanym progu, w którym wiele rzeczy wywołuje napięcie, boimy się tych rzeczy. To, o czym mówię tutaj, nazywa się tak zwanym inner leadershipem, tak zwaną praktyczną psychologią biznesu, która w pewnym momencie dotyka każdego. To znaczy, jeśli jako przedsiębiorca, menadżer, kierownik, pracownik w pewnym momencie dochodzisz do tego progu i doświadczasz tych rzeczy, które ten klient doświadcza, to masz kilka scenariuszy. Albo to zacznie cię przytłaczać i się wycofasz, wrócisz do mniejszej firmy, zaczniesz mniej zarabiać, wycofasz się, bo uciekniesz od większej odpowiedzialności i przed większymi wyzwaniami będziesz uciekać. Albo to będzie ciągle przez kolejne lata doprowadzać do frustracji, do zmęczenia fizycznego, chorobowego.
Albo zdecydujesz się podjąć wyzwanie i pójść dalej, ale z tym się wiążą nowe kompetencje, rozwój nowych cech, których wcześniej nie miałeś, nie miałaś. W związku z tym zachęcam do tego, żebyś wziął telefon i spisał sobie w notatniku wszystkie wątpliwości, myśli, które masz, wyświetlił sobie na komputerze albo na flipcharcie i w momencie, kiedy spojrzysz sobie na tą listę rzeczy, którą masz do przegłówkowania, w te wątpliwości i dosłownie chodzi o to, żeby fizycznie stanąć metr, 2 metry od tego i pobyć z tym 5-10 minut. I następnie zapisać wątpliwości do tych wątpliwości. I z nimi udać się albo do zewnętrznego doradcy, coacha, konsultanta, albo do przyjaciela, albo do przełożonego, który umie cię wysłuchać i te rzeczy przegadać. Bo nie możesz doprowadzać w życiu do tego, żeby wewnętrzne demony, rozterki i wątpliwości zaczęły cię wypalać od środka. A to się bardzo często dzieje, kiedy jesteśmy na progu. Boimy się, obawiamy się, nie przyznajemy się do tego, że się obawiamy, wkurzamy się na to, że się nie przyznajemy i że się obawiamy i zaczynamy mieć lęk przed lękiem, który lękiem pogania. Zarazem mamy poczucie gorszości, że tego w ogóle doświadczamy. Dwa, na samą myśl, że mamy pójść na tak zwaną kozetkę, to nas w ogóle przeraża, no bo przecież nie jestem chory psychicznie. I te wszystkie rzeczy zaczynają przytłaczać osobę inteligentną, mądrą, dojrzałą, która wystarczy, że sobie poukłada rzeczy w głowie, odważy się rzeczy nazwać, to ci się nie schodzi i jest gotowa, żeby pójść krok dalej. Ważne jest, żeby ten krok podjąć i rozpocząć nazywanie rzeczy, bo inaczej to cię wypali od środka. Dlatego zacznij, podejmij decyzję i powodzenia. Do zobaczenia.
Let's go!